Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale dnia wczorajszego poruszaliśmy sobie temat kapsułek. Kapsułek, które miały chory przelicznik. Dosłownie byliście w stanie je kupić w grze za 3,75 i sprzedać na floacie za ponad 3,75 w pewnym momencie, więc jest to bardzo ciekawa rzecz. Ale dnia dzisiejszego chciałem sobie porozmawiać o niczym innym jak naklejkach. I tu taka mała pauza ode mnie na szybko, widzowie. Według mnie tak, opłaca się je z początku sprzedać, a jakbyście chcieli przy okazji pozbyć się Steam Balansu, który będziecie mieli po sprzedaży tych naklejek, to możecie do mnie podbić na Discordzie i z wielką chęcią je kupię. Naklejkach, które są drogie, naklejkach, które mają potencjał być jeszcze droższe pod pewnym względem. No i co jest w tym wszystkim najlepsze? Najlepsze w tym wszystkim jest to, że jeżeli dla przykładu taki Vitality, taki ZywOo będzie dalej wygrywał, to wydaje mi się, że będziemy w stanie rozmawiać o niczym innym jak ogromnym hypie, ogromnych oczekiwaniach na tą drużynę i końcowo ogromnych cenach ich naklejek. Bo nie wiem, czy kojarzycie, jak zazwyczaj jest taka sytuacja, że jakaś drużyna po prostu robi coś ciekawego w cesie, to nagle każdy chce się zacząć z nią utożsamiać, nagle każdy okazuje się, że jest ich największym fanem i nagle każdy chce mieć ich naklejki na swojej broni, grać i pokazywać innym, patrzcie, ale zrobiłem crafta. Stąd też pewnie dnia dzisiejszego ktoś sobie pomyślał, a jestem bogaty, to sobie kupię. I jak wejdziecie tutaj na nic innego jak w zasadzie Steam Market i klikniecie sobie środkowym przyciskiem ZywOo, to będziecie w stanie zaobserwować, że aktualnie jest wystawiony za 3318 zł. Buy order zaczyna się od 2500 zł, co jest w tym wszystkim ciekawe, jest ogromna ilość buy orderów, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że jak sobie zeskrolujecie w dół, będziecie w stanie zaobserwować 15 ZywOo sprzedanych za 2559 zł. 15 naklejek ktoś kupił, najprawdopodobniej z myślą craftu, no bo nie oszukując się, jak w jednym momencie 15 naklejek się sprzedaje, no to raczej ktoś 3 skiny chce walnąć w naklejkach ZywOo. A może jemu jeszcze wyślę te skiny w zasadzie. No bo pamiętajcie, że skiny po naklejkach, jak nalepicie jakieś naklejki na tradebanie, to będą miały tradebana, ale mecze się rozpoczynają w zasadzie trzeciego, a z tego co kojarzę Vitality to ma chill i tak, więc ciekawie to wszystko będzie wyglądało. Przy okazji jeszcze chciałem dopowiedzieć, a w zasadzie poruszyć poboczne naklejki, bo tu widzicie jakąś najdroższą za 6600. No. Jak w nią wejdziecie, to będziecie w stanie zaobserwować, że 6600 jest co prawda ceną wystawioną, ale nie jest to realna wartość, ponieważ realna wartość nawet nie jest określona w tym przypadku, bo się jeszcze po prostu ta naklejka nie sprzedała. Ktoś dał buy ordera takie luźne 37 zł, więc mniej więcej możemy sobie szacować, że 30, 40, 50 zł na naklejka może będzie warta, albo trochę i więcej. A, no i jeszcze chciałem poruszyć teoretycznie dwóch pobocznych graczy, no bo nie oszukując się, ZywOo jak na razie ich zjada. Ich cały hype, cały fame po prostu bierze do siebie, patrząc na to, jaki winstreak robią i robi w zasadzie ZywOo, no bo ZywOo gra w Vitality. To Majonez. Majonez jest wystawiony za 3000, 1778 buy order, ale zobaczcie, tu aż takich dużych buy orderów jak u Zaja nie ma. Tu nie ma praktycznie takich dużych buy orderów, no i sprzedaje się troszeczkę gorzej niż ZywOo za 1200, 1600 zł. No i jeszcze Donka możemy poruszyć, który się sprzedaje za, uwaga, 1700, 2000, 2000, 1800. No jest wystawiony za około 2200 zł, buy ordery 1778 zł i jako jedyny z tych wszystkich naklejek, z tego co widziałem, jest na floacie. Na floacie wystawiony za 280 dolarów, a jak weźmiecie sobie w kalkulator 280 dolarów, odejmiecie nic innego jak prowizję CS Floata, razy, oj, co ja zrobiłem, razy 3,75 to powinno wam wyjść 1029 zł. 1029 zł jesteście w stanie dostać za kupienie donka, znaczy za kupienie, za dropnięcie donka i sprzedanie go na floacie, jakbyście nie mieli trade bana. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy wy uprawialiście hazard, bo według mnie jest to dość ciekawe, pod względem tego, że z początku te naklejki opłaca się otwierać, a tak w sumie jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz, widzowie. Nie, niestety CSROI nam nie zrobiło aktualizacji dotyczących kapsułek, a byłoby to ciekawe ze względu na to, drodzy widzowie, że bylibyśmy w stanie zaobserwować, jak bardzo opłacało się je otwierać, no bo nie oszukując się, jak już chcecie otwierać te naklejki, a w zasadzie bardziej kapsułki, to najbardziej się je opłaca otwierać, mam wrażenie, jak wyjdą, ponieważ rzeczywiście może być taka sytuacja, że w późniejszej fazie, po paru dniach, po tygodniu, już się nie będzie opłacało, no bo ktoś, kto będzie chciał kupić naklejki, kupi je po chorych cenach, jak widzicie, ktoś, kto będzie chciał kupić kapsułki, kupi je po chorych cenach, jak widzicie, no i się będzie taka sytuacja robiła. A, no i możemy jeszcze w międzyczasie sobie dopowiedzieć, że jakiś czas temu wam mówiłem, że w zasadzie Cloud9 może mieć problemy związane ze składem i ogólnie poruszałem te w zasadzie informacje też dla new playerów, czyli rank wspierających. I nie wiem, dlaczego nie mam trybu streamerskiego. Coś naprawili Discord, zepsuli, nie wiem, dobra. Ale do rzeczy, do rzeczy. Cała ta naklejka ich po prostu z Antwerpu dla przykładu, bo jest to według mnie jedna z fajniejszych holo Cloud9 bez niczego innego jak tła. Poleciała sobie z 36 zł, jak była z początku miesiąca, na 87. No i widzimy, że buy ordery aktualnie są chore na nią. 50 buy orderów na 67, tu w ogóle jakieś 40, tu 20, tu 10 i za 93 jest wystawiona. Rano była nawet jeszcze przez chwilę za 100, ale no ktoś już przeszedł, ktoś wrócił na ziemię i troszeczkę obniżył ceny z tego, co widzimy. No i jest jaka jest sytuacja. Więc jak chcecie być na bieżąco albo chcecie mieć jeszcze większą ilość materiałów z analizami, to polecam oglądać codziennie materiały, polecam wesprzeć ten kanał rangą New Playerem. Naprawdę macie tu dużo ciekawych materiałów z informacjami, okej, może być. No i jeszcze zapraszam na CS Float z mojego refa oraz dziękuję tutaj wspierającym za wsparcie tego kanału. Bez was by mnie tutaj dzisiaj nie było. No i chciałbym zaprosić na nic innego jak Discorda, gdzie macie tatuażyka, no i konkursik na 20 Paysafe Card. Tylko pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami, bo wiele z was tego nie zostawia, no i później trzeba losować dalej. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.